Kupujesz sprzęt poleasingowy i chcesz wiedzieć, co obejmuje gwarancja? U nas liczy się Twój spokój. Każde urządzenie z Rnew ma 12 miesięcy gwarancji. Możesz ją przedłużyć do 36 miesięcy, dopłacając tylko 15% wartości sprzętu za każdy dodatkowy rok. Opcję przedłużenia zobaczysz przy dodawaniu do koszyka. Warunki są proste. Serwisujemy tylko sprzęt z Rnew. Gwarancja obejmuje urządzenia i zasilacz. Bateria 30 dni ochrony. Nie obejmuje szkód z winy użytkownika, takich jak zalania czy uszkodzenia mechaniczne. Zrób kopie danych, mogą zostać utracone podczas naprawy. Wysyłaj tylko sprzęt, bez akcesoriów. W czasie ochrony gwarantujemy naprawę lub wymianę sprzętu, jeśli naprawa nie będzie możliwa. Naprawy i wysyłka zawsze na nasz koszt. Używamy oryginalnych lub równoznacznych części, więc sprzęt zachowuje pełną funkcjonalność. A jak wygląda reklamacja? Krok pierwszy. Zgłoś się przez stronę lub napisz na reklamacje@rnew.pl. Podaj imię, nazwisko, numer zamówienia, datę otrzymania sprzętu i opis usterki. Możesz także dodać zdjęcia. Krok drugi. Odpowiadamy tego samego dnia roboczego. Jeśli trzeba, poprosimy o dodatkowe informacje. Krok trzeci. Po akceptacji odbierzemy sprzęt lub ustalimy zwrot na nasz koszt. Na czas naprawy możesz dostać sprzęt zastępczy. Po zalogowaniu na rnew.pl sprawdzisz status zgłoszenia i skontaktujesz się z serwisem. Standardowa naprawa to zazwyczaj 2 dni robocze. Jeśli mamy części, idzie szybko. Gdy trzeba je zamówić, może się wydłużyć średnio do 5-7 dni roboczych. Dokładamy wszelkich starań i informujemy na bieżąco, działając przy tym jak najszybciej. Masz pytania? Wejdź na rnew.pl lub napisz do nas. A Ty, co dla Ciebie jest najważniejsze w gwarancji na sprzęt poleasingowy? Daj znać w komentarzu i sprawdź ofertę na rnew.pl.